Witam Was w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj Wam pokażę, jak zapisać w My Summer Car własnego save'a. Zapisać po prostu gdzieś tam sobie w plikach, albo po prostu też Wam jeszcze pokażę dodatkowo, jak go wczytać, jeśli byście chcieli wczytać. No dobra, to nie przedłużajmy. Pierwsze co, wchodzicie sobie tutaj, oczywiście musicie mieć aplikację My Summer Car. Wchodzicie sobie tutaj w Windows, okienko i wpisujecie procent app data procent. Ogólnie tutaj procenty się wpisuje shiftem i trójką, nie. Shiftem i piątką. No dobra, macie pisane, to jest ten folder, enter i dajecie sobie app data, localhost, Amiśtech, My Summer Car i tu macie całego save'a, zaznaczacie sobie go i oczywiście musicie mieć WinRARa, bo nie wiem, czy bez WinRARa się dać, tego wam nie powiem, ale musicie mieć program WinRAR. No i dobra, macie tego WinRARa, dajecie sobie add to My Summer Car RAR, macie sobie tu, tego dajecie tu, ok, zamykacie, no i macie My Summera, to jest wasz save, no i gotowe, to jest po prostu zapisany save. Jeśli chcecie go po prostu wczytać i odpakować, no to sobie tak, robimy najlepiej prawym przyciskiem myszy nowy folder na pulpicie, wchodzicie, ale czekajcie, czekajcie, teraz to, tak, Extract Here. Dobra, i teraz sobie po prostu zaznaczacie to sobie wszystko. Prawym przyciskiem myszy kopiujecie, dajecie do nowego foldera, wklejacie i to jest tutaj właśnie macie własnego save'a. No i po prostu mówię, chcecie go wczytać, zaznaczacie sobie całego, kopiujecie, zamykacie, znowu to samo, Windows, procent, app data, procent. No i znowu to samo, app data, localhost, Amiśtech, My Summer Car i po prostu prawym przyciskiem myszy tak wklejacie, zamień pliki. No i gotowe. No i po prostu macie zamienione pliki i macie wgranego save'a. My Summer Car, wszystko ładnie chodzi. Gry. Odpalamy.
I powinno wszystko normalnie chodzić. Dokładnie. Save nam mam wczytany. Wszystko się zgadza. Dobra. Mam nadzieję, że wam pomogłem w tym poradniku. I jeszcze tam wkleję wam prawdopodobnie w opisie mój save. O, oczywiście ten, co pokazywałem. Wkleję wam tego save'a na Google Drive. Znaczy może. Zobaczę. No i dobra. Do następnego odcinka. Na razie.